Ej, jakim cudem ja tak jadę? Nie, poczekajcie, poczekajcie, ja tak nie chcę zjeżdżać. No i fajnie, opuściłem jeden klejnocik. Jeden zakichany klejnocik. Drugi pomarańczowy, który jest mi niepotrzebny. Potrzebny mi jest czerwony, zielony, cokolwiek. Żółty najlepiej. Idę po tamtą osę. Jedną, jedyną osę. Nie no, co, co to za dźwięki w ogóle? To mnie rozprasza. Tam są chyba zielone osy. Tak, zielone. Ich nie będę brał. O, tam są czer... Potrzebny mi czerwony, więc podejrzewam, że będę musiał gdzieś specjalnie jednak zginąć, żeby otrzymać nowe klejnoty, z którymi będę mógł już yy, współpracować, że tak powiem. Bo tak to nie dojdziemy już do ładu i składu. Tak więc póki co sru w dół. Kamero, jeżeli zmieniłabyś się, to byłbym pocieszony. Nie widzę, gdzie idę. Okej, teraz będzie troszkę znowu skradanki. Te drzwi chcę rozwalić. Na wszelki wypadek, żeby mieć jak tam wejść i wyjść. Nie chcę, żeby ten biały lew mnie zobaczył. O, właśnie w tym bunkrze jest wyjście z tego poziomu. I jak widzicie, przed tym wyjściem jest masa, masa. Jakim cudem? Jakim sposobem? Stałem od ciebie, chłopcze, dobre kilkadziesiąt. Może nie metrów, ale... Daleko od ciebie stałem, człowieku. Daleko. Pójdę tu. O, od razu się kamera zmieniła. Przyjemnie. Ta, ale oczywiście pewnie mnie zobaczy stąd, bo... Bo, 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 bo czemu nie? Ta, patrzcie. No i patrzcie, patrzcie, mówiłem, że tak będzie. Po prostu mówiłem, że tak będzie. Ej, jak ty tu się przeniesiesz, to ja chyba się zeszczę. Nie, wygląda na to, że nie masz zamiaru. W takim razie, gdzie jesteś, Lester? Znajdę cię. O kurde, ty jesteś tam? Pach! Prosto na teleport. O, teraz jest pode mną. Sweetaśnie. Lester, gdzie leziesz? Ta, będziesz tak naokoło szedł, na pewno. Tia.
I co, pewnie jak zeskoczy stąd, to mnie zobaczy. No pewnie. Ta. I teraz co? I teraz się załatwiłem, bo cały czas Lester będzie mnie widział. Srebrny lew, srebrny je, srebrny jeż, kurde. Kurde lemele. Ta, poczekam, aż odejdzie tam i będę tak naokoło go okrążał przez całą długość. Bo inaczej się nie da. Albo zrobię to inaczej. O ile gra mi pozwoli. O, żeż ty, ciebie tu brakowało. A, przeteleportowałeś się akurat. Nic nie widzę. Ej, nic nie widzę. Zmieńże się, kamero głupia. No co za... Ej, da się tu jakoś zmienić? Wow, <laughs> eee, twórcy gry, ta na pewno. Na ziołach to robiliście. God damn it, zmieńcie kamerę. Nie wiem, gdzie idę. O kurde. Za blisko trochę tego bunkra jestem. Znowu wygląda, jakbyś się okładał po twarzy Sammy. Da się tu jakoś zmienić kamerę? O! Zmieniłem muzykę. Haha. Ale nie da się ustawić z powrotem na taką, jaka była. Wycieraczko, jesteś tak blisko, jednak tak daleko. Nawet gdy jestem przy tym, to kamera nie może się łaskawie zmienić. Zmieńże się! Fuck, widzi mnie! Spokojnie, Lester. Przynajmniej kamera się zmieniła. O fuck, zobaczy mnie. Fuck. Lester mnie goni. Lester, spokojnie. Leżeć, Lester! Leżeć, Lester! Lester, leż! Leż! Screw you, Lester.
O matko, aż tam zabiegłem? Eee. Kurde. I co, będę, będę tak czekał, dopóki ten lew łaskawie nie odejdzie, bo inaczej się nie da po prostu. Inaczej się, kurde, blaszka nie da. Kiedy on będzie o w tamtym rogu, to dopiero zeskoczy na dół. I będę tak powoli, powoli, powoli za nim szedł. Albo nie. Czekajcie. Mam lepszy pomysł. Tak, oczywiście będę czekał, aż on zejdzie. Zeskoczę tutaj, żeby mieć lepszy podgląd sytuacji. Tia. Tylko czy to wypali? Powinno wypalić, tak mi się wydaje. No dobra, chyba starczy. No dobrze, kamera już się zmieniła. Mhm. Nie no, to, to jest żart. To jest chyba przykry, przykry żart. Nie no, ja nie, nie mogę tego przejść, jeżeli on cały czas będzie mnie widział, mimo tego, że będę tak daleko od niego. To jest żałosne po prostu. I oczywiście to pewnie czego wina? Baga. Głupi Lester. Głupi srebrny lew. No dobra, teraz podejdę go z bardzo daleka. Wyjdę aż za planszę, będzie bug, wypadnę i będzie crash i będzie koniec. Tak, jestem za blisko Lestera. Na pewno mnie zobaczy. O kurde, jest bariera. Jeszcze wymyślili barierę. Nie lepiej dać graczowi pełną swobodę? Ej, co to jest? O kurde, to lew. Dziadek konkretnie. Ta. Idź sobie, Lester. Okej. No wiem, że to jest najpotężniejszy lew w grze, ale bez przesady, po co mu dawać aż takie pole widzenia? No po co?
Chyba już stąd strącę te, te, te pierwsze drzwi. No dobra. I teraz... No i teraz guzik. Jesteś głupi, Lester. Tak, ja będę teraz rozwalał te drzwi, więc nie będę wam pokazywał, jak wymijam tego gnojka, tylko po prostu przeskoczę do momentu, kiedy już y, skończą mi się brązowe muchy. Tak więc, no, za chwilę wracamy. Może pokażę wam jakieś śmieszniejsze momenty, ale to tyle. Tak więc, no, na razie póki co. No dobra, przestrzeliłem to już, a teraz chodź tu. Ty, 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 o masz. A teraz, a teraz w nogi. No dobra, przestrzeliłem to i o dziwo udało mi się za to, pier- to za pierwszym razem, kiedy tylko wyciąłem. Przyjemnie, nie? Teraz kolejny rajd po klejnociki. O kurde, tu jest mały lew. Tylko ciebie tu brakowało, chłopcze mi do szczęścia. I oczywiście akwarystycznych dźwięków. Nie no to se- serio, kto to wymyślił? No dobra. Więc to tyle, jeśli chodzi o tamte klejnoty. A, ten mały stoi tam. Więc jeszcze raz, bo muszę zabrać te klejnoty, które są na dole również. Tak więc... Hop siup. A, tej jednej nie zebrałem. Trudno. Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Spaczony lew. Nie chcę zbudzić Lestera, który tu łazi i mnie straszy swoim wrednym, wrednym jestestwem. No dobra, nie zostało już dużo klejnotów. Fuck, zaraz się spatrzy, że tu jestem. Robię sobie drugie wyjście. No właśnie, oczywiście, że się spatrzyłeś, bo ty jesteś bogiem wśród lwów itp. Ech, mam siedemnaście much w zapasie. To nieźle. Teraz chcę odpalić... Goddammit. Jeszcze raz. Chcę odpalić tamte dwie czerwone windy, które stoją za startem. Więc... O, chcę o tako zrobić. Ej no, dajcie mi to zrobić. Jakiś lew cały czas mnie goni.
No dawaj, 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 dawaj. No, poszło. Więc na start. Niemożliwe. Nie, nie będziesz taki tani. Naprawdę widzisz mnie z tak daleka i biegasz za mną cały czas. To jest aż niedorzeczne. Z, z drugiej strony życie. I te wszystkie muchy poszły się kochać. Super. Oki. Uj. A i teraz nie wpaść na ten. Wow, przycina. Nie, nie po- potrzebuję czerwonego. Czerwonego. Nie, nie może być. Aż z tak daleka? To jest żart? To jest przykry żart?